Aktualnym pytaniem w dialogu ekumenicznym, czy w ogóle w teologii rozmaitych wyznań, jest pytanie o to, jak objawia się Bóg i czy w ogóle się objawia, mówiąc wprost, czy też nie jest tak, że my sobie to tak troszkę wymyślamy. No oczywiście żaden szanujący się hierarcha nie powie, że to, co opowiada, to jest wymysł, no ale czasem do tego zmierza. Nadal aktualnym jest pytanie, jaka jest rola filozofii w teologii. Bardzo rzadko niestety w ramach dialogów ekumenicznych to pytanie się stawia, a ja mam wrażenie, że jest to jedno z pytań fundamentalnych. To jest oczywiście tak, że nasz spór z prawosławiem, katolicki spór z prawosławiem, jest inspirowany dogmatycznie, ale nie sposób nie zauważyć, że te dogmatyczne różnice, mniej lub bardziej przezwyciężane, wynikają z odmiennych systemów filozoficznych, które przyjmujemy, z odmiennej trochę antropologii, z odmiennej metafizyki. I można odnieść wrażenie, że nikt lub prawie nikt nie próbuje o tym rozmawiać. Próbuje się budować taką jedność twierdzeń dogmatycznych, które nie wyrażają, wbrew temu, jedność pozorną, które często nie wyrażają głębokiej rzeczywistości. Bardzo podobny, tylko o wiele głębiej sięgający problem. Tu z prawosławiem myślę, że to jest kwestia przezwyciężana, tylko trzeba ją po prostu przetrawić, przedyskutować, zrozumieć, pogłębić. Ale bardzo podobny problem mamy z protestantyzmem. No, różni nas z rozmaitymi jego nurtami nie tylko dogmatyka i nie tylko kwestia na przykład eklezjologii, chociaż to są takie rzeczy widoczne na pierwszy rzut oka, ale różni nas, co nie mniej istotne, a może nawet przy pewnych tematach bardziej istotne, antropologia. Luteranin fundamentalnie, chociaż w wielu kwestiach jest jakoś tam bliski katolikowi, fundamentalnie nie będzie się zgadzał z katolicką antropologią. Paradoksalnie bliższy katolickiej antropologii będzie zielonoświątkowiec. Luteranin powie, jestem zawsze jednocześnie świętym i grzesznikiem, nie mogę się pozbyć elementu grzeszności. Jestem nieutracalnie grzeszny. Katolik się mówi, no tak, no jestem zawsze grzesznikiem, ale mogę iść w procesie zmierzania ku świętości. Mogę dzięki Panu Bogu osiągać świętość. I w tej kwestii zielonoświątkowiec się będzie z katolikiem zgadzał. Oczywiście natychmiast, jak mu Państwo to powiecie, to powie, że się nie zgadza. Znaczy to w Polsce. No, natychmiast powie, że to jest nieprawda, to jest w ogóle semi-pelagianizm, albo w ogóle pelagianizm jest typowo katolickie, ale jakby go przepytać o jego doktrynę teologiczną, to ona jest właśnie taka, on może osiągać świętość. Jest simul justus et peccator, ale nie tak dosłownie, jak to rozumieją luteranie. Może się Uświęcać. Oczywiście są inne, jego zdaniem, inne środki uświęcania niż w Kościele katolickim, ale paradoksalnie na przykład lektura Pisma Świętego jest często interpretowana bardzo podobnie przez wielu zielonoświątkowców, jak katolicy interpretują przyjmowanie Eucharystii. No, do tego stopnia. Znaczy, oczywiście nie twierdzę, że to jest to samo, natomiast podobnie jest interpretowane. I to jest jak gdyby to, o czym nam bardzo wyraźnie przypomina encyklika Pascendi Dominici Gregis. Musimy dyskutować nie tylko o dogmatach. Musimy dyskutować nie tylko o sposobach wyrażania prawdy religijnej, ale musimy cofnąć się jak gdyby krok wstecz. Musimy rozmawiać o języku i o filozofii, która ten język wykształciła, bo tylko w ten sposób możemy rzeczywiście dojść, jeśli nie do porozumienia, bo ja nie jestem tutaj przesadnym optymistą, że się teraz wszyscy tutaj dogadamy i będziemy mieć tą samą doktrynę, ale przynajmniej do ustalenia rzeczywistych, a nie jedynie pozornych różnic i podobieństw. I do osiągnięcia stwierdzenia, w czym rzeczywiście możemy współpracować i pomagać sobie w jakiejś formie, a w czym taka współpraca i taka pomoc jest absolutnie niemożliwa. I to jest jak gdyby pierwsza część refleksji. Znaczy, czytając encyklikę Piusa X, trudno nie dostrzec, że z różnych powodów, nawet nie papieże, bo to nie jest zarzut papieża, ale praktycy ekumenizmu i teoretycy ekumenizmu postanowili skupić się wyłącznie na kwestiach bardzo często biblijnych. No, ta debata jest taka, czy jak rozumiana jest Matka Pana w Nowym Testamencie. I luteranie, i katolicy wspólnie czytając Nowy Testament dochodzą do wniosku, że mogą się pogodzić w kwestii wspólnej lektury. No i pięknie, że się mogą pogodzić w kwestii wspólnej lektury, ale to na przykład nie wyjaśnia, w sposób żaden nie wyjaśnia, dlaczego katolicy sięgnęli do tradycji i wyprowadzili z tradycji i z Pisma Świętego dogmat o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny czy o jej wniebowzięciu. Tu warto zatrzymać się nad implikacjami antropologicznymi, bo te dogmaty poza tym, że są wyrazem wiary, to są także wyrazem pewnego rozumienia człowieka. Ale o tym się już nie dyskutuje, bo to już jest filozofia. No a o filozofii nie będziemy rozmawiać, bo zawsze w takich sytuacjach moi przyjaciele protestanci przypominają wypowiedzi Kalwina albo Lutra.
którzy cytowali zresztą poprzedników swoich rozmaitych i tam już o filozofii, no niedużo ciepłych słów powiedzieli, tak bym powiedział. Ladacznica to jest bardzo ostrożne tłumaczenie na filozofię. Tak bym powiedział, bardzo ostrożne. I to jest to, o czym musimy pamiętać. Antropologia, metafizyka, nawet jeśli twierdzimy, że jej nie ma w naszej interpretacji Pisma Świętego, nawet jeżeli twierdzimy, że nie ma jej w naszej dogmatyce wyznaniowej, to ona i tak tam jest zawarta. No, bardzo często dyskutuję ze znajomymi pastorami luterańskimi, którzy mi tłumaczą, że Luter był czystym egzegetą. Ja mówię, no panowie, ale spokojnie, nominalizm, augustianizm, no jest ileś tych filozoficznych kwestii, które Luter mniej lub bardziej świadomie i mniej lub bardziej trafnie zastosował w swoich pismach. On mówi, nie, no co ty, to czyste Pismo Święte. No i przy takim rozmawianiu nie dogadamy się nigdy, no bo jednak czytamy Pismo Święte nie tylko przez okulary pewnej wspólnoty, czyli tradycji i Kościoła. Nie ma Pisma Świętego poza Kościołem. Nie ma czegoś takiego jak Pismo Święte, które sobie leży gdzieś tam, każdy podchodzi i wyczytuje. Ono jest zawsze w Kościele, bo jest Pismem Świętym Kościoła i był Kościół, zanim powstał Nowy Testament. Więc o tym też warto pamiętać. Ale to jest pierwsza rzecz, która bardzo mocno uderza w encyklice Pascendi. A druga jest nie mniej istotna i to jest już może bardziej, to są już może bardziej uwagi nie w ogóle do ekumenistów, żeby zajmowali się też filozofią, metafizyką i próbą i antropologią. To bardzo jest ważne choćby przy problemach etycznych. Ja przypomnę, że chrześcijanie jeszcze